Czy wiesz, że każdego dnia tysiące osób stają się celem oszustów wykorzystujących vishing? Choć ta technika może brzmieć skomplikowanie, w rzeczywistości są one proste do rozpoznania, jeśli tylko wiesz, na co zwracać uwagę. W tym filmie wyjaśniamy, czym dokładnie jest vishing oraz jak skutecznie się przed nimi chronić.
Cześć, z tej strony Basia z Twojego ulubionego banku. Właśnie dzwonię do Ciebie, żeby powiedzieć Ci, że ktoś próbuje na Ciebie wyłudzić kredyt. Podaj mi swój PIN do karty kredytowej. Jeżeli dałeś się nabrać, to właśnie tak działa phishing, czyli metoda oszustwa polegająca na podszywaniu się pod kogoś lub pod coś, np. pod instytucję czy pracownika banku w celu wyłudzenia pewnych informacji. Tak działają cyberprzestępcy. Wysyłają fikcyjne wiadomości, fikcyjne wiadomości e-mail, komunikują się z Tobą na WhatsAppie czy na dowolnym innym komunikatorze, udając właśnie Twój ulubiony bank, Twojego kolegę, czy być może wnuczka. Cel jest jeden: zabrać Tobie pieniądze. Dowolną metodą, czy to prosić o przelew, czy na przykład kod BLIK, który zrealizują w najbliższym bankomacie. Tym jest właśnie phishing i metoda jest stuprocentowo skuteczna z punktu widzenia cyberprzestępców, ponieważ na każdego znajdzie się taka metoda. Żeby chronić się przed phishingiem, najważniejsza i najprostsza zasada. Róbmy to ostrożnie i powoli. Weryfikujmy fakty, czytajmy ze zrozumieniem te wiadomości, a jeżeli cokolwiek wzbudza nasze podejrzenie, typu musimy zapłacić ponownie za prąd, ale chociaż w tym miesiącu płaciliśmy, zadzwońmy do tej instytucji i upewnijmy się, czy aby na pewno wszystkie rachunki zostały opłacone. Przestępcy działają na emocjach, próbują zadziałać na nasze zdrowie, życie, oszczędności, żeby te emocje właśnie zniszczyły tą naszą czujność. Dlatego phishing jest w ten sposób skuteczny, bo jest po prostu atakiem tak zwanym socjotechnicznym, który oddziałuje na nasze zachowanie. Ostrożność i czytanie ze zrozumieniem najlepszą metodą ochrony przed phishingiem.
Jeśli kontaktuje się z Tobą nieznany numer lub nie masz pewności, czy jest to zaufane źródło, bądź ostrożny. Pamiętaj, że instytucje nigdy nie proszą o login i hasło do bankowości elektronicznej. Zanim odpowiesz, sprawdź oficjalne numery kontaktowe i skontaktuj się bezpośrednio z daną instytucją. Jeśli podejrzewasz, że ktoś próbuje wyłudzić Twoje dane, warto takie zdarzenie zgłosić do najbliższego komisariatu policji.